Lecimy.
Jesteśmy z Maćkiem Irokezem Jewtuszko na kolejnym obozie sparingowym w Wałczu. Maciek, tak od początku to powiedz, jak wrażenia z obozu i jak to wszystko wygląda?
Niewiele się zmienia, że tak powiem, na tych obozach. Jest zajebiście po prostu. Warto przyjechać. No w tym roku lepsza paczka mi się wydaje na jiu-jitsu przyjechała, bo chłopacy się mocno przygotowują do Mistrzostw Europy. Naprawdę czołówka polskich zawodników. Tutaj nie będę wymieniał wszystkich, bo nie chcę nikogo skrzywdzić i nie wymienić. W MMA też było nieźle, no ale jednak jiu-jitsu masakra, mocne chłopy.
Dobra, do twojej walki 5 marca na KSW. No, jeszcze prawie 2 miesiące. Opowiedz, jak wyglądają twoje przygotowania. To dopiero początek, czy już jesteś gdzieś tam dalej z przygotowaniami?
Zrobiłem siłę i tak naprawdę pierwsze moje sparingi są tutaj w Wałczu. No, jak są, no ciężko powiedzieć, żebym był niezadowolony jestem. No zadowolony jestem, no dobrze powychodziło mi trochę akcji, popróbowałem z nowymi chłopakami się pobiłem, więc fajnie, sympatycznie wspominam.
Słyszałem, że pierwszego dnia 5 nokautów sprzedałeś, prawda?
Nie, coś tam było. No. <laughs>
<laughs> Dobra, w poprzednim wywiadzie rozmawialiśmy o takim twoim, powiedzmy, o takiej walce, którą chciałbyś zrobić, taka, ja bym to nazwał walka marzenie, Krzysztof Kułak. No i Federacja KSW ogłosiła ten pojedynek. Co możesz powiedzieć?
No może nie oszukujmy się, to nie jest walka marzenie, tylko walka, która się musi stać i chciałbym sobie tam, wiesz, z tym panem coś tam wyjaśnić. Wyjaśnimy to w klatce, czysto sportowo. Nikt tam nikomu już nie będzie pomagał i tyle. Siła.
Ostatnio mówiłeś, że jedyne, w co cię może Krzysiu pokonać, to w bierki. Dalej podtrzymujesz?
No bierki, no wydaje mi się, że to jest jedyna jakaś taka gra, nie wiem, w której jest szansa, że coś może osiągnąć wtedy.
Dobra, to teraz tak coś innego. Powiedz mi, jak godzisz to życie zawodnika z pracą, bo jak wiem, jesteś strażakiem i jak z tym sobie radzisz?
No ten rok trochę ciężej, można powiedzieć, bo trochę więcej wyjazdów było, więc troszkę mniej czasu na odpoczynek, że tak powiem, było na regenerację, bo z pracy przychodziłem zmęczony po wyjazdach, no i trzeba było iść na trening, więc no mniej tego czasu było, no ale jakoś no nie jest źle, grzech narzekać by było na taką pracę, super praca tak naprawdę, więc super.
Powiedz mi, jak się czujesz w tej nowej dla siebie kategorii 77 kg i jak u ciebie przebiega zbijanie i z jakiej wagi, powiedzmy, startowej zaczynasz?
No zbijanie tak naprawdę nie ma tego zbijania, bo to tam 7 czy 8 kilo to już nie jest zbijanie, mi się wydaje, bo to po prostu chwilę dietę przytrzymam, potem zetnę kurde sobie, wiesz, wodą trochę, więc zbijania nie ma. Tak wydaje mi się, że jestem troszkę za mały, wolałbym trochę jeszcze przytyć, żeby ważyć te 90 kilo i żeby zbijać. No teraz obecnie tak ważę 85-6 kg może, więc to tak naprawdę Waga sama zejdzie do walki.
Miałeś taki okres w swojej karierze, że tam no, stało to pod znakiem zapytania. Trochę kontuzji. Jak to teraz wygląda?
No wiesz, no już teraz bardziej, znaczy może tak, troszkę inaczej trenuję już, więcej mam w tygodniu odpoczynku, jednak trening, moim takim głównym treningiem, którego nie mogę lekceważyć, to jest odpoczynek w ciągu tygodnia. Muszę mieć takie treningi z 2 w tygodniu, wiesz, że naprawdę jeden trening tylko zrobię, drugi trening to jest odpoczynek, pełen relaks, jakiś spa, wiesz, odleżeć, pójść na jakiś masażyk, żeby o tym nie zapominać. To był błąd, że kiedyś tego nie robiłem, no i to się, wiesz, wyszło, prawda?
Nawarstwiło się.
Dokładnie. I później masę plag, kontuzji, wszystkiego, wiesz, to... No i teraz po prostu już człowiek, że tak powiem, mądrzejszy na tych błędach, no i jedziemy dalej i teraz jest dobrze.
Dobra, to ja ze swojej strony dziękuję. Teraz masz chwilę, żeby podziękować kolegom, sponsorom.
Dziękuję kolegom, z którymi sparuję w klubie i tutaj w szczególności tu Wałczek, którzy przyjechali i tutaj stawiali mi dzielnie opór. No i ja mam nadzieję, że też im stawiałem. No i swoim sponsorom, wiadomo, wszystkim, no nie wymienię tutaj wszystkich, ale wszystkim firmy odzieżowej, Grand Game Manto, Extreme Hobby, Expert, BHP. Dziękuję Wam wszystkim. Yo, pozdrawiam wszystkich kibiców Elki.
Dzięki śliczne.
I nie mógłbym zapomnieć jeszcze o Olimpie.